Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wyszedł majorowy update i jak wiecie, mamy już właśnie naklejki, pikemy dwa tygodnie przed majorem. I powiem wam szczerze, że byłem zdziwiony, że takie coś się wydarzyło, ponieważ przed ostatnim majorem <laughs> był to jeden czy dwa dni taki update i też weszło troszkę nowości różnych i zaraz powiem jak. Może nie dużo tych nowości, tam ze dwie czy trzy, ale też zaraz opowiem o nich. I powiem wam szczerze, naklejki mi się totalnie nie podobają. Jakieś kwiatki, jakieś tęcze dziwne. Zaraz wam pokażę zresztą, jak to wygląda. Przejdźmy przez to razem. No i dobra, jedziemy. Pikiem na razie nie ruszam, tylko mówię, to randomowe piki po prostu przez przypadek kliknąłem. Pika będę robił jutro, bo muszę się zastanowić, bo tu powiem wam szczerze, jak widzicie, drużyny są takie, że to jakby było w C C T albo w jakimś Galaxy Battle, nie? Więc muszę się zastanowić troszkę, jak tutaj obstawić, żeby no chociaż ten gold coin był, żeby nie było przypału, jak na ostatnim majorze. No postaramy się, żeby to jakoś siadło oczywiście. No i zobaczmy, naklejki, może pierw naklejki legend, przejdźmy, jak to wygląda. I powiem wam szczerze, nie? Totalnie mi to nie siedzi, te kwiatki, moim zdaniem to nie pasuje w żadnym stopniu, w żadnym stopniu. No ale wiadomo, każdy może myśleć inaczej, każdy ma inne gusta. Mi się po prostu totalnie to nie podoba. Te, też zobaczmy, jak wyglądają te naklejki droższe. No to jakaś, jakby jakaś dziwna naszywka była i no nie dla mnie, po prostu nie dla mnie takie coś. Zobaczcie, tu jakieś kolory tej tęczy, tak to się świeci. No dziwnie po prostu one są zrobione. Na niektórych to w ogóle te niki są jakoś dziwnie niewidoczne i też co mi się nie podoba, to dajmy na to, chcemy gdzieś nakleić naklejkę, teraz wam to zademonstruję i jak zdzieramy ją, to nawet jak zedrzemy ją mocno, zobaczcie, to i tak zostają jakieś rzeczy. Jakiej teraz jeszcze troszkę mocniej ją zdzieram, zobaczcie. I jeszcze tu coś zostało, a już schodzi naklejka Apexa. Jego nick schodzi i to mi się bardzo nie podoba i powiem wam szczerze, że jest to na każdej naklejce. No, może to poprawią przy update'cie, bo jeszcze mają troszkę czasu, bo mogą to poprawić, bo nie powinno być tak, bo uważam, że no jak chcę zedrzeć po prostu tło całe, to chcę, żeby nick został chociaż, a jednak tak jest przy każdej naklejce. I to, mi to się ogólnie osobiście totalnie nie podoba. No mam nadzieję, że to naprawią, ale tak jak jeszcze przejrzymy te naklejki, no to serio, nie wygląda to za dobrze, no ale wiadomo, jeszcze raz przypomnę, że każdy może mieć inny gust. Mi się totalnie nie podobają po prostu te kwiatki, ta otoczka, ten nick nie jest tak jakoś super widoczny, uważam, na niektórych naklejkach. Nie na wszystkich, ale na niektórych jest po prostu to dziwnie zrobione. Zaraz zobaczmy, jak naklejki drużynowe jeszcze wyglądają. Naklejki drużynowe, wydaje mi się, że no już troszkę lepiej to wygląda, na pewno na tym tle, ale autografy totalnie mi nie siadły, powiem wam. I Czy kupię jakieś naklejki? No wydaje mi się, że na pewno jakieś kupię, widzowie. Coś otworzymy na streamie. Zobaczmy może, jak złote wyglądają. No złote, powiem wam szczerze, to fajnie wygląda akurat to w złocie. To jeszcze to jest w miarę do przeżycia. Fajnie się to prezentuje na tym tle. Może zobaczmy, jak to wygląda na broni. A jeszcze raz fejda damy. Zobaczmy, jak to wygląda na broni. Przybliżmy sobie. I logo. No i zobaczcie, już mi się znowu to nie podoba. Zdzieram naklejkę i bym chciał, żeby te logo G dwa było takie jak teraz. Zdzieram mocniej, znowu są jakieś paprochy, tak? Te tło jeszcze jest. Jeszcze i nawet zobaczcie, i schodzi te tło, te G dwa logo, no totalnie, ja nie wiem, czemu tak jest. Zobaczcie, jakieś są farfocle jeszcze u góry, tu jakieś są, nie wiem, dziwne to jest, strasznie dziwne, ale te złote wyglądają naprawdę fajnie. Też w sumie zobaczę, jak złote wyglądają autografy, bo w sumie autografy nie patrzyłem. Autografy też wyglądają złote, nawet okej. Nawet okej wyglądają te złote autografy. Mogliby troszkę większą naklejkę dać, żeby ten nick jeszcze troszkę się mieścił w tej tarczy. No to jeszcze lepiej by to wyglądało, bo Apex no to taki dziwny jest, nie? Na tym tle ten napis jego. No, takie średnie, myślałem, że to lepiej będzie wyglądało. Jednak naklejki teamowe o wiele lepiej wyglądają. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej. I ważna rzecz teraz, widzę. Naprawdę ważna rzecz, ponieważ Valve zrobiło takie coś jak opakowanie na naklejkę. Czyli naklejkę wkładasz te w, w opakowanie i to jest zrobione jako charm. Ona się tworzy jako charm, możesz go na, przywiesić do broni. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Przy, yy, przyczep przywieszkę, dajemy na to na kałacha. No i w tym momencie możemy sobie przywiesić to. Mamy naklejkę swoją, to jest moja naklejka, jeszcze jak byłem na Majorze, kupiłem sobie, mówię, zrobię sobie z niego charma, tylko totalnie nie podoba mi się to, że na niektórych broniach w ogóle, powiem szczerze, nie widać, jaka to jest naklejka. Bardzo mało widoczna jest. Niektóre naklejki są bardzo ciemne, po prostu, może nie ciemne, jasne, ich w ogóle nie widać i bardzo często mają te naklejki te droższe, czyli holo, to się odbija i bardzo słabo widoczne to jest. Jeszcze ta moja jeszcze w miarę okej i powiem wam szczerze, czasami buguje to się, po prostu buguje się naklejka, potrafi jakoś ta animacja do góry ją wywalić, dziwne rzeczy się dzieją, więc to jest totalnie niedopracowane, ale akurat na tym kałaszku wygląda nieźle, może bym sobie przyczepił, ale na pewno nie na tego kałacha, bo tym kałachem nie gram. I plus jest taki, że jak włożycie, tak, tą naklejkę do tego oto opakowania, to jeśli przyczepicie, to ona nie znika. Możecie ją wyjąć też z tego pudełka, nie? To jest bardzo dobre. Czyli macie jakieś drogie naklejki, Titan, tak, naklejki, czy Vox Eminor jak kiedyś były, czy Dignitas, tak, te droższe z Katowic, czy Virtus Pro, no to możecie je włożyć takiego opakowania i ją sobie przywiesić i nic się z tą naklejką nie stanie, możecie ją sobie też wyjąć. No to jest, uważam, bardzo fajna rzecz, żeby używać te droższe naklejki i też pokazywać po prostu, że takie coś się ma.
Dla kolekcjonerów to jest świetna opcja, no nie? Więc no tu jest ok rzecz, ale dajmy na to, weźmy sobie naklejkę y, bita, dajmy na to, czy na kałacha jeszcze raz? A damy na kałacha, tak? Damy na kałacha i zobaczmy, jak tutaj widać tą naklejkę. No tu zobaczcie, widzicie? Nie widać, jaka to naklejka, czy to bit jest, czy kit wie co. Wiadomo, że Navi, ale niku już nie widać. Uważam, że to no, powinno być troszkę no, lepiej zrobione, bo niektóre naklejki właśnie tak mają, że bo nie widać. Ta moja zwykła naklejka, po prostu kolor niebieski, czyli zwykła naklejeczka, widać ją i w miarę okej, ale na niektórych broniach po prostu tego nie widać. Dopiero tutaj bit jest. I to jest, mi się nie podoba. Tu się buguje coś, widzicie? Tu nagle do góry idzie tak mocno. No po prostu czasami się potrafi zbugować i różne rzeczy się dzieją z tą naklejką, z tym opakowaniem. Ale powiem wam szczerze, że fajna rzecz, idziemy do przodu, ale też nie podoba mi się jedna rzecz, że mogliby jednak takie przywieszki drużynowe zrobić, czyli dajmy na to, pokażę wam na, na przykładzie charmów. Mamy taki charm okrągły, obejrzmy go i na przykład na tym okrągłym właśnie charmie mogliby na przykład takie logo Face dać, nie? Logo G dwa właśnie, taką jakby piłkę właśnie, ją przywieszasz z takimi logami, to by było coś pięknego dla teamów, nie dla ników, dla teamów właśnie. To by było, to, takie coś to była bomba, uważam. Ludzie by to kupowali, bo to fajnie by wyglądało właśnie te charmy z logami drużyn, więc no wydaje mi się szkoda, że, że to było świetne, tylko no szkoda tego nie zrobili. Ja liczyłem, że takie coś zrobią, właśnie przywieszki drużynowe, no ale jednak nie zrobili. Ale jeszcze raz przypomnę, że naprawdę bardzo fajna rzecz, żeby do tego pudełka włożyć. Możesz to wyjąć, nie musisz naklejać, czyli drogich naklejek nie musisz marnować. Druga sprawa, dajmy na to, takie coś kosztuje złoto osiemdziesiąt pięć, tak? Takie coś kosztuje złoto osiemdziesiąt pięć, mogę to sobie włożyć, kupuję i mamy zakupione opakowanie. Tutaj też macie numer, podobno ten numer to jest kiedy była otworzona, czy coś takiego, numer otworzenia jakoś tak, ale nie wiem, czy to jest prawda, tak? Też naklejka w idealnym stanie, są takie rzeczy napisane, bo i tak nie możesz jej tutaj zdrapać, ale to jest naprawdę fajna rzecz, nie? I tu masz, trzeba umieścić w pokrowcu, tak? Więc no to jest w miarę fajna rzecz, że to kosztuje też no złoto osiemdziesiąt pięć, nie przesadzajmy, że to jak-, jakaś droga rzecz jest, w miarę okej cena, jak wyjmiesz, no to po prostu no nie masz tego pokrowca, musisz jeszcze raz kupić. Więc naprawdę dla kolekcjonerów to jest bardzo fajna rzecz, a nawet dla was, kto będzie chciał włożyć takiego czarma sobie naklejeczką, bo ja sobie może kupię jeszcze kilka moich naklejek i sobie też na bronie zawieszę, nie? Właśnie, żeby nie stracić, bo one nie są takie tanie już. No ta moja naklejka to ze sto sześćdziesiąt złotych, ta brokatowa, tak, to kosztuje z dwieście osiemdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt, no więc no wiecie, dwie i pół stówy piechotą nie chodzi, nawet sto pięćdziesiąt złotych też piechotą nie chodzi, więc wolę takie coś dać. I dalej, co jeszcze zmienili ciekawego, widzowie? No i dobra, zmienili jeszcze jedną rzecz, którą chciałem wam pokazać. Widzicie, jak to światełko na bombie się świeci i one wcześniej bardzo lekko się żarzyło. Tam naprawdę tak szybko tykało po prostu to światełko, bardzo mały rozbłysk był. Teraz macie taki większy ten rozbłysk i to tak pulsuje, jakby było bicie serca, nie? No to jest troszkę ładniej zrobione, uważam, no, no, że to o wiele lepiej wygląda, ale no... Czy ta zmiana była potrzebna? No na pewno jakaś taka, wiecie, wizualna jest w miarę okej, tak? Tylko <laughs> dziwne jest to, że jak też właśnie chcę zwrócić na to uwagę, zobaczcie, że jak przeglądam bombę, no to to światełko <laughs> już się nie świeci, nie? To się świeci, jak po prostu niesiesz tą bombę, to jest akurat dziwna sytuacja, a chciałbym właśnie, żeby oni kiedyś zrobili takie coś, że tą bombę będzie lepiej widać, bo bardzo często jest na niuku, na przykład na dolnym B S-ie, zobaczcie, w tym momencie nie widać w ogóle, że bomba tyka, trzeba naprawdę się przypatrzyć i czasami można tej bomby w ogóle nie zauważyć, jak gdzieś tam biegasz, walczysz czy coś. I dlatego uważam, że jakby była zmiana koloru na niebieski właśnie, na zielony, jakieś różne kolory i trochę, żeby jednak to światełko było bardziej rozżarzone, jak ta bomba tyka, no to by było lepiej. Mam nadzieję, że kiedyś doczekamy się tego i będzie to zmienione. Wydaje mi się, że zrobił kiedyś taką zmianę. No i co, widzowie, wydaje mi się, że to wszystko. Chciałem wam pokazać naklejki, też moje odczucia. Mi kompletnie się one nie podobają. Uważam, że to chyba jedne z najgorszych naklejek, jakie były na Majorze. Ale też napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają naklejki, czy nie. Druga sprawa, pikiem zrobię jutro, bo muszę przemyśleć, jeszcze raz przypomnę, mecze, bo sam nie wiem, co tam dam jeszcze. Jeszcze tak się nie przyglądałem. No i co, widzowie, życzę miłego dnia albo miłej nocy. Zależy kto o której godzinie to ogląda. Nara, nara, elo, elo.